No cześć, z tej strony wasza IkiW i witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie i pewnie się zastanawiacie, co to za miejscówka, gdzie jestem i co ja tu robię. Otóż jest to serwer Floty Elevena, na którym pogrywam sobie od, bo ja wiem, 2 miesięcy, troszkę więcej. I jest to serwer survival, działki plus kuboidy. Można też jeszcze powiedzieć, że teraz wchodzi nowy tryb z dystryktami. W sensie nie tyle tryb, co po prostu gra. Na serwerze zostały dodane coś takiego jak dystrykty. Ja zostałam przydzielona do dystryktu ognia, gdzie mam czerwone O przy swoim niku. Tu jest na przykład powietrze, będą 4 dystrykty, bo nie mam pojęcia, jeszcze miał powstać niby piąty. Niby. W sensie można zostać przydzielony do bycia bezdystryktowcem, więc nie mam pojęcia jak... Dobra, przegląd skrzynek <laughs> chyba nie będzie taki bardzo potrzebny. Co my tu mamy? Ogólnie teraz buduję na dole farmę kokobeansów. Zaraz wam w ogóle pokażę wam, jak wygląda moja działka z zewnątrz. Troszkę zacina to przez to, że gram na serwerze i no, potrzebowałabym dobrego łącza internetowego, a moje nie jest najlepsze. Ogólnie zbudowałam takie drzewo. Nie jest ono jakoś mega wybitne, piękne i tak dalej, ale spełnia swoją rolę domu. Budowałam go oczywiście na survivalu samemu, więc wow. <laughs> Wiem, tak, wiem. Dziękuję. Tutaj mamy farmy, zboże, ziemniaki, marchewki, buraki i dynie. Dynie, melony. Kilo ze silk touchem. Ponieważ potrzebuję tych dyń, arbuzów do ozdoby. No muszę je zbierać silk touchem, bo bardziej jest to opłacalne, niżeli bym miała je zbierać rozwalając i na nowo sklejając w dynie. Dynie. Melony. Co ja się uporałam na te dynie? Dobra. Tyle chyba starczy. Tu mamy jeszcze snopki siana, ale to sobie sama postawiłam. Właśnie otrzymałam wiadomość, że mogę nagrywać z serwera, bo teoretycznie serwer jeszcze jest, teraz jest zamknięty tylko dla... Mamy wejście, tu jest główne, muszę jeszcze dokończyć. A tu mamy tylnie, żebym mogła szybciej wychodzić. Nie mówcie, że ktoś będzie teraz na dworze coś piłował, szlifował i tak dalej. Tu mamy taką jeziorko do łowienia, ponieważ na serwerze są zabronione łowiarki. Mam więcej takich rzeczy, tylko po prostu są u góry w skrzyni w magazynie. I pozdrawiam użytkownika Kret, który właśnie zasubskrybował mój kanał. Dziękuję Ci. <laughs> Bo dostałam powiadomienie na telefonie. No, tego akurat nie zbieram. Na serwerze są dostępne prace. Ja posiadam pracę górnika. Właśnie się puściła fama, że nagrywam. No super. O matko, spadłam. Dobra, chodźmy najpierw na dół. W ogóle tu zrobiłam taki spad, bo na początku miałam taki super długi filar, żebym wokół niego mogła schodzić. Ale okazało się, że schodzenie z samej góry na sam dół jest tak uciążliwe, że jednak wolę to zastąpić spadem. To będzie dłuższy odcinek, bo chcę sobie pograć, pogadać i wiem, że nikt tego nie będzie chciał oglądać, ale trudno. Tu mamy brodawki, tak, tu mamy śmietnik.
Czy ja mam coś do wywalenia? Już możesz, a czemu miałabym nie? Tu mam przepalarkę. Tak. Nie powiem wam, co tu kiedyś było, bo nie mogę. Dobra, tu mamy farmę kokobinsów. Tak, ona jest do samego dołu. Tak, jeden rządek to jest 10 jakby... <laughs> Ejko, wieża, zaraz wam pokażę, co to jest. W ogóle Marcinek to jest gościu milioner, który ma najwięcej kasy na serwerze. Jest on, no właśnie, ma 2 miliony kasy i ja mam aktualnie 89 tysięcy, więc tak troszkę mało. Ale to przez to, że kiedyś znalazł jakiś tam fajny trik i zarobiłam tym sporo kasy. Tutaj mamy, jak to się nazywa? 10 w rzędzie, plus jeszcze tutaj będę robiła... A! No i o, i właśnie teraz, żebym nie musiała schodzić, to mogę po prostu spaść. Znaczy musimy się udać jakimś ekspresowym tempem na dół, bo z jednej... Oczywiście jak są farmy, więc zarabiam na nich, ponieważ nie znalazłam innego sposobu. W sensie są prace typu, nie wiem, tam górnik, crafter i tak dalej. Tylko że no, pracując w nich nie zarabiam tyle kasy, co farmerze. Więc po prostu sobie wezmę i za jeden rządek dostaję chyba 3-4 stówy. Więc wow, jest spoko. Dobra, cofnijmy się na górę, zeskoczmy. To jest w ogóle kwiatek, który dostałam od Krystka, bo Krystek kiedyś wpadł na serwer i dał mi taki śliczny kwiatek. To jest mak, no nie? Tu mamy masę kokobinsów, już pełno z nich wywaliłam albo oddałam parę staków komuś innemu, więc nie jest źle. Dobra, chodźmy na dół jeszcze raz. Dobra, tu są kokobinsy, tam będą... Tu mamy farmę kurczaków. Jakby ktoś był głodny, to zapraszam na obiad. Kurczaki z rożna, raczej z lawy. Bardzo pyszne. To akurat znoszę jajka. Bo wiecie co? Potrzebowałam na początku sporo żarcia i uznałam, że to jest spoko pomysł, cały stały dostęp do jedzenia. No potem się okazało, że zostałam rybakiem, więc łowię masakryczne ilości ryb, ponieważ mam super wykokszoną wędkę, nie mam jej przy sobie. To jest ta, no, niezniszczalność 3, szczęście, morskie szczęście, Bag of the Sea, trójka, mending, czyli naprawa i lure, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć. No, szybkość łowienia w każdym razie. Pada deszcz, nieładnie. Dobra, chodźmy na spawn, bo teoretycznie tutaj z domu nic ciekawego nie widać. W sensie, tam jest działka kogoś chyba z administracji, tu jest też działka kogoś z administracji, jest dość ubogo, bo jest tylko chatka i ten. Tam jest działka takiego jednego znajomka, a tu jest kopiec, nie wiem kogo, bo się nie dostałam na górę jeszcze ani razu. W sensie nie próbowałam nawet. Tam jest działka Krystka. Chodźmy na spawn. Na spawnie mamy Co mamy? No mamy coś takiego jak sklep, tylko że sklep ma tak wywintowane ceny, że jeden chleb 50, jedno jabłko 40, jeden węgiel 300. To się kompletnie opłaca, ale jest enchanting table, który jest bardzo opłacalny, bo ma na 30 level enchantowanie, więc spoko. No i są chyba darmowe kowadła, tak? Tak, są darmowe kowadła. To jest chyba ta mistyczna postać, która została przesiedlona do jak to się nazywa? Do dystryktu bez dystryktu. <laughs> To mamy info o VIP-ach. W ogóle VIP-y są tanie na razie. Super VIP 5 zł miesięcznie. Spoko. Ale ja nie kupuję, nie będę wydawała pieniędzy na kasę. Sorry bardzo. <laughs> Dobra, regulamin i tak dalej. Dobra, ale my chodźmy, ponieważ chciałam wam pokazać. W ogóle u góry jest też ładnie. O, właśnie, tu macie wszystkie prace. Woodcutter to jest drwal. Ja mam fishermana, mam farmera i mam aktualnie buildera, ponieważ pomagam przy budowie jednego z dystryktów ognia, tego, do którego należy, zostałam wiceliderem, więc wow! Jeśli coś, to... No tylko, żeby dostać się do dystryktu, trzeba przejść quiz. Tu jest w ogóle spawn. Śliczny, co nie? Był budowany, zanim przyszłam, więc nawet nie wiem, jak powstawał. O, tu są wieże... To są wieże dystryktowe, czy mi się wydaje? Zaraz zobaczymy. Targi, arena i tak dalej. Tu mamy targi. I ja swój targ również posiadam, ale nie wiem, czy z tej strony, czy z drugiej. Tak, tu jest mój sklep. Miałam taką śmieszną historię, że strasznie ciężko mi było ustawić tabliczkę z cocobeansami, bo ani nie wchodziło jako barwnik, ani nie wchodziło jako cocobeans i był ogromny problem. Ani tak czy siak, inaczej, więc okej. Ten sklep jest fajny, to kupowałam dirta. <laughs> Informacje o dystryktach. O właśnie, jak ktoś chce, to może sobie zrobić teraz pauzę i poczytać. Ja nie będę tego czytać. I witamy w... No dobrze mówiłam, galerii handlowej. O, tu jest wieża dystryktów. I jest super gra, którą wam zaraz pokażę. Tu będzie wejście do dystryktu ognia, tu jest powietrze, tu jest ziemia i tu jest woda. O, to jest na przykład baner ognia, są właściwie dwa. Sami je wymyśliliśmy, nie wiem, dlaczego tu jest. W ogóle nasz, nie wiem, nie ogarniam. W każdym razie chodźmy dalej. Tu wam zaraz pokażę. Jest super gierka Connect 4. Tak. Jeśli nie wiecie, co to jest, to po prostu musicie ułożyć tak, żeby 4 A nie, tym muszę używać czerwonego. Jakby 4 klocki były ustawione pod skosem, w pionie albo w poziomie. Ja wam... Znaczy, samemu się w to nie gra, to trzeba mieć znajomych do grania w to, ale ja niestety nie mam aktualnie. Nie ma oczywiście, znaczy oczywiście niestety animacji jakby wygranej gry, po prostu musimy sami zauważyć i wtedy się przyznać. Tu jest reset, znika wszystko, super. I taki protip tam przy stateczku, tam po drugiej stronie są darmowe wędki. <laughs> Więc jeśli ktoś chce, to zapraszam. Każdy ma dostęp do trzech tych home'ów. Ja mam jeden w zamku i teraz wam pokażę, jakim zamku, bo to jest zamek Serka. Nie tego Serka Zenka, tylko... Jak on ma? Serek pleśniowy? Tak, serek pleśniowy. Nie, on nie jest administratorem. Przepraszam. To są ogólnie tabliczki, można się podpisać i ja chyba gdzieś byłam podpisana, ale ktoś to zniszczył. Albo mi się wydaje. No, ogólnie jest to no otwarty świat, z którego można brać itemy i tak dalej. O, a tu jest właśnie ekowieża. Ogólnie każdy może dostać kuboid. Nie wiem, czy to jest kuboid na ekowieży? Tak, jest kuboid na ekowieży. Bezglutenowy ekowieżowiec. <laughs> No cóż, a nie mogę otworzyć. Nie wiem, czy chce nam się wchodzić na górę. Chce wam się? Mnie średnio, ale dobra, wejdziemy. Żeby nie było. Ej, strasznie nieogarnięte są te schody, naprawcie to. <laughs> Marcinek, napraw schody. Ogólnie serwer będzie niedługo przechodził restart świata właśnie tego otwartego. Dlatego dzisiaj sobie przeniesiemy... Matko, ja już długo nagrywam. Będzie z 20 minut niedługo. Przeniesiemy sobie rzeczy właśnie z takiego zamku, w którym mieszkam, ponieważ no, będzie wszystko niszczone i będzie stawiany nowy świat, ten taki podstawowy, ponieważ no, wszystko jest rozparcelowane na różnych światach, żeby no właśnie były działki i tak dalej, dystrykty, wszystko. No i zostanie to wszystko zrównane, postawiony nowy świat czysty, ponieważ serwer będzie przechodził na inną wersję Minecrafta. Aktualnie jest na 1.12, ale chcą go postawić chyba na 1.14, z tego co pamiętam, co czytałam ostatnio, bo no nowe bloki i o, przepraszam, mechanika wody i tak dalej, więc wszystko by tutaj pomagało, lampiony i tak dalej, ale no na razie brakuje trochę pluginów, bo serwer posiada pluginy i są one potrzebne. Wow! Moment, halo. <laughs> Dobra. To wiecie co? W takim wypadku, jeśli mnie wywaliło z serwera, <laughs> to ja się nie będę ponownie logować, ponieważ bym musiała wam pokazać moje hasło, a wam go nie pokażę, nie ma takiej opcji. Więc, no cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Tak się prezentuje serwerek. No jednak sobie nie przeniesiemy i nie pokażę wam tego zamku. Ewentualnie porobię screenshoty i poproszę, aby Krystek na koniec filmiku wkleił. No nic, ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, do usłyszenia. No i papatki!